Cześć, z tej strony CubeMasters. Pokażę Wam dzisiaj, jak ułożyć szachownicę bez używania algorytmu. A więc musimy mieć całą ułożoną kostkę i wykonujemy takie ruchy. Jak widzimy, już na dwóch ścianach mamy szachownicę. Pozostał nam jedynie środek kostki. A więc wykonujemy te same ruchy na obojętnie której ścianie. Przypuśćmy na białym centrze. Na całej kostce mamy już teraz szachownicę. Jak widzicie, ułożyliśmy ją bez używania algorytmu. A więc, aby od nowa ułożyć całą kostkę, wystarczy ramionami powrócić do centrów. A więc mamy tu białe ramiona, więc wracamy do białego centra. Mamy tutaj niebieskie, więc wracamy do niebieskiego i powracamy. I od nowa mamy całą ułożoną kostkę. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wam się to podobało, subskrybujcie nasz kanał, komentujcie. Cześć!